Polska miała ogromnego pecha, że czasy epidemii przypadły na rządy Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Równocześnie mieliśmy dużo szczęścia, że w tym czasie Polską nie rządziła Platforma Obywatelska Donalda Tuska. Przypomnijmy, na jakie to pomysły wpadał podczas lockdownu największy dziś w Polsce obrońca konstytucji. Na jednej z konferencji prasowych, do której tu pod spodem zamieszczam link, najciekawszy fragment zaczyna się zaraz po 18 minucie, a więc na tej konferencji Donald Tusk proponował, aby zdecydowanie wyciągać konsekwencje wobec lekarzy i naukowców, którzy przeczyliby aktualnemu stanowi wiedzy. Jakie byłyby to te zdecydowane konsekwencje, tego już nasz rycerz wolności słowa nie doprecyzował. Doprecyzował za to, kto miałby ten aktualny stan wiedzy, ten monopol naprawdę ustalać. A więc ta jedyna prawda miałaby być nam objawiona przez ciało eksperckie powołane przez polityków. Nie wiem dokładnie, jak to było z obiektywnością polityków w Polsce. Wiem za to na pewno, jak to wyglądało w tamtym czasie w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych w 2020 roku podczas wyborów do Kongresu ponad 2/3 kandydatów otrzymała pieniądze na prowadzenie kampanii wyborczej od wielkich firm farmaceutycznych. Ponad 2/3 kandydatów. Wtedy, kiedy Donald Tusk zajmował się kneblowaniem ust lekarzy i naukowców, wtedy mój brat Rafał Greś organizował protesty w obronie dr Doroty Sienkiewicz, która w 2020 roku została pozbawiona prawa do wykonywania zawodu przez Okręgowy Sąd Lekarski w Białymstoku. Pani Dorota, jako pediatra, przestrzegała przed szczepieniem dzieci i młodzieży. Przestrzegała też przed potencjalnymi powikłaniami chorób serca. Dziś coraz częściej słychać o zapaleniu mięśnia sercowego wśród chłopców i młodych mężczyzn. Pani Dorota nie była osamotniona w swoich ostrzeżeniach. W tamtym czasie w Polsce pod sąd trafiło 114 lekarzy. Warto tu wymienić kilka nazwisk z Białegostoku. Byli to profesor Maria Sobaniec-Łotowska, doktor habilitowana Joanna Łotowska oraz profesor Ryszard Rutkowski. To, o czym mówili ci lekarze, to to, że szczepionka nie przeszła wszystkich wymaganych faz badań. Co było prawdą, bo wszystko odbywało się w pośpiechu. Pytaniem jest, jak można było próbować zaszczepić całe społeczeństwo niesprawdzonym produktem, za którego bezpieczeństwo nie odpowiadał producent.
Dziś już wiemy, że szczepionka nie była ani bezpieczna, ani skuteczna. Pamiętajcie 15 października. Kto bronił wolności słowa lekarzy w Białymstoku? Mój brat, Rafał Greś, startuje z 10. pozycji Podlaskiej Listy Konfederacji. Rafał Greś. Strzał w dziesiątkę. Konfederacja albo kontynuacja.